Rafał gotowy? Jak tam u ciebie? Dobrze, to możemy.
No tak, jak, jak zwykle, niemal od urodzenia tam, po, po małej pomocy rodziców, jak już osiągnąłem pełnoletność, to już jestem gotowy.
Jak zawsze. Jaki to jest dzisiaj dzień, Rafał? Bo ja nie wiem kompletnie, jaki to jest dzisiaj dzień.
No nie, no takie pytania mi trudne zadajesz na początek.
Rafał Bogusławski, Robert Stanilewicz.
Nie, nie mam pojęcia.
Nie wiemy, jaki to jest dzień, dlatego że to jest nagranie.
Szczęśliwy.
Proszę Państwa, <laughs> szczęśliwy, mamy nadzieję. To jest nagranie, to się nazywa Puszka Wiedzy, to się pojawia wtedy, kiedy my nie możemy być na żywo, za co bardzo przepraszamy, ale staramy się, żeby coś się działo na tym kanale, który nazywa się Live, nawet wtedy, kiedy live nie jest. Puszka Wiedzy, czyli też okazja do tego, żeby porozmawiać o pewnych fundamentalnych sprawach, bez rozpraszania się na przykład na bieżące notowania, czyli tutaj żadnych bieżących notowań, sytuacji, newsów nie będzie, tylko sama mądrość Rafała Bogusławskiego oczywiście. I ten odcinek, to spotkanie nosi jakże intrygujący tytuł, Kto tym wszystkim rządzi, prawda? To napisałem taki tytuł z nadzieją, że to się będzie tak, wpisze się w takie różne spiskowe teorie. Oczywiście absolutnie my nie będziemy szerzyć spiskowych teorii dziejów, tylko będzie czysta praktyka czasami spiskowa, absolutnie, ale to często, sporo jest w internecie takich, prawda, kto tym rządzi.
No nie, no.
Różne ruchy, które zajmują się tropieniem tych rządzących. Ale może nie brnijmy już w tym kierunku, tylko do rzeczy, do rzeczy, żeby nie marnować waszego czasu. Kto o tym wszystkim rządzi, to jest bardzo ważne pytanie, znaczy odpowiedź na to pytanie jest bardzo ważna, dlatego żeby sobie uświadomić, co jest ważne właśnie w inwestowaniu. Ale zanim dojdziemy do puenty i do odpowiedzi na to pytanie, która jest jednak dość prosta i nawet dla tych, którzy wiedzą, wierzą w spiskowe teorie dziejów, bardzo oczywista, to najpierw zacznijmy od tego szumu informacyjnego, tak, który, z którym codziennie się zderzamy, większość z nas się z tym zderza. My ten szum też troszeczkę robimy w live'ach oczywiście na co dzień, bo lubimy o tym rozmawiać. To nie jest tak, że uważamy, że ten szum jest niezbędny do tego, żeby inwestować, ale, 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 ale chcemy być z wami, chcemy o tym rozmawiać, co się dzieje. Ale tak naprawdę pytanie, Rafał, jakie informacje są rzeczywiście ważne dla inwestora?
Najważniejsze są te informacje, które potrafi-, pokazują, gdzie można się spodziewać przepływu, napływu kapitałów. I tutaj oczywiście bardzo ważne są banki centralne, ważne są rządy, natomiast patrząc na to, co porusza rynkami, to przede wszystkim odpowiedź na pytanie, w jakim kierunku popłynie kapitał, też do jakich krajów, w jakie regiony popłynie kapitał, to jest klucz do sukcesu. I z tej perspektywy oczywiście patrzenie na przykład na wskaźniki makroekonomiczne, która gospodarka rozwija się szybciej, która wolniej, jest bardzo ważne, ale to nie jest decydujące, bo były okresy w historii gospodarczej, kiedy mieliśmy okresy wzrostu gospodarczego, a mimo wszystko rynki akcji nie rosły, więc to nie jest wystarczające, żeby patrzeć tylko i wyłącznie na wskaźniki makroekonomiczne, odpowiedzieć, co się będzie działo z rynkami. Trzeba patrzeć też na politykę banków centralnych, trzeba patrzeć na politykę rządów i też na sentyment inwestorów, a taki, taką uproszczoną metodą zwracania uwagi czy odpowiedzi na pytanie, gdzie płyną kapitały, jest patrzenie, gdzie są, na jakich rynkach utrzymują się trendy wzrostowe. To jest podstawa, jeżeli mówimy o inwestowaniu,
Ja ci, na jakich ryn-, na jakich rynkach utrzymują się trendy wzrostowe? Ja ci tylko wejdę w słowo, bo to jest też ciekawe i charakterystyczne dla tego, co tutaj robimy, że sk-, jeśli mówisz, y, ważne jest to, y, informacje, które pokażą, gdzie może płynąć kapitał, czyli mówimy w takim kontekście globalnym. Przez lata w Polsce też to przerabiałeś pewnie, prawda, bo i dalszy, w dalszym ciągu inwestorzy mają takie przychylenie na krajowy rynek, prawda? Przez lata zastanawialiśmy się, czy giełda pójdzie w górę, czy w dół. Ty mówisz o czymś innym, tu mówisz o tym, że, y, trzeba sobie stawiać pytanie i szukać tych informacji, które pokażą, gdzie w skali świata popłynie kapitał, czyli tu się odrywamy od tego przywiązania do krajowego podwórka wyłącznie. Oczywiście to nie jest złe inwestować na krajowym podwórku, ale w tym, co mówisz, jak rozumiem, chodzi o takie szersze spojrzenie.
o takie szersze spojrzenie i to na przykład zarzuty, że przez ostatnie dziesięć lat WIG dwadzieścia zachowywał się słabo. Oczywiście tutaj wymieniane były jako argumenty, że to spółki Skarbu Państwa, że to banki i tak dalej, i tak dalej. To tylko jest część prawdy, bo jeżeli popatrzymy na indeksy rynków wschodzących, to te dziesięć lat poprze-, poprzednie to nie był dobry okres, zwłaszcza od dwa tysiące jedenastego roku do dwa tysiące szesnastego to nie był dobry okres dla rynków wschodzących. I tutaj już mamy pierwszy przykład przepływu kapitałów. Ja pierwszy raz, kiedy przekonałem się o tym, że koniunktura na rynkach światowych, czy to, co robi amerykański bank centralny, czy w ogóle na przykład to, co się dzieje na rynkach wschodzących, ma znaczenie, to był dziewięćdziesiąty czwarty rok, czyli pierwsza bessa na polskim rynku po hossie, która WIG wywo-, wywindowała ponad dwa tysiące punktów, to były dwa tysiące procent, powyżej dwudziestu tysięcy punktów, to było dwa tysiące procent wzrostu indeksu. W dziewięćdziesiątym czwartym roku nagle rynek się załamał i teraz wydawać by się mogło, że to wynikało wyłącznie z tego, że po prostu wyceny były zbyt wysokie i zabrakło kapitału, ale nie, no, jak popatrzymy na indeksy rynków wschodzących w dziewięćdziesiątym czwartym roku, to one skończyły na minus siedem procent średnio. Tam były problemy na, na rynkach wschodzących, które spowodowały, że pojawił się odpływ kapitału ze wszystkich rynków wschodzących, chociaż nasza giełda była marginalna w porównaniu z innymi rynkami, to wystarczyło to do impulsu, który przełożył się na nasz rynek. I obecnie jest bardzo podobna sytuacja, jeżeli mówimy o naszej giełdzie. Jeżeli będzie dobra koniunktura na rynkach wschodzących, to będzie dużo lepsza koniunktura na WIG-u dwadzieścia, bo tutaj będzie napływ kapitału jako odprysk tego, co się dzieje w skali globalnej. Więc śledzenie tego, co, jakie klasy aktywów, jakie indeksy dostają zasilanie, to jest bardzo ważna część inwestowania.
Ale mówisz teraz o czymś, to jest puszka wiedzy, która ma się przydać ludziom, tak? Mówisz teraz o bardzo skomplikowanych informacjach, o bardzo skomplikowanym aspekcie.
Mhm.
Śledzenie tego, jakie klasy aktywów, gdzie popłyną pieniądze, nieosiągalne dla zwykłego człowieka.
Ale to wys-
Wszak, nie?
Wystarczy popatrzeć na indeksy, wystarczy popatrzeć na indeksy rynków wschodzących, czyli indeks, indeksy akcyjne. Co się dzieje z tymi indeksami? To nie jest tak, że, że trend, który został zapoczątkowany w marcu, na przykład on, on się skończy za chwilę. I to, to z punktu widzenia takiego przeciętnego inwestora to nie wymaga bardzo skomplikowanych działań. Wystarczy po prostu popatrzeć na relatywną siłę różnych rynków i zobaczyć, które rynki zachowują się mocniej w stosunku do pozostałych. No Stany Zjednoczone, jak patrzyliśmy za ostatnie dziesięć lat, od dwa tysiące dwunastego roku dokładniej, siłę względną, czyli jak rosły indeksy w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza Nasdaq, ale Standard and Poor's też, w porównaniu do innych rynków, to widać było, że te rynki rosną silniej. I tutaj z punktu widzenia inwestora długoterminowego wykorzystanie takiej informacji, że inwestuje w, na rynku, który jest silniejszy, na przykład porównuje kwartalne, półroczne albo roczne stopy zwrotu. Jeżeli w ciągu dwóch lat takie stopy zwrotu utrzymują się zdecydowanie powyżej, dla rynku amerykańskiego powyżej średniej dla, całej, dla całego świata albo powyżej średniej dla rynków wschodzących, to prawdopodobieństwo tego, że ten kapitał będzie tam nadal płynął, jest dużo większe niż to, że to nagle się przestanie.
Ale widzisz, pachnie mi to trochę jednak patrzeniem w lusterko wsteczne, a przecież to ty przestrzegasz przed tym, żeby patrzeć w lusterko wsteczne, ale to trzeba spojrzeć trochę w to lusterko wsteczne, żeby zobaczyć, bo nie, nie mamy wykresów, które pokazują nam przyszłość.
No i to jest z punktu widzenia właśnie długoterminowego inwestowania bardzo ważne, żeby monitorować. Jeżeli oczywiście podejmuję decyzję, bo to jest też pytanie o to, jaką, jaką strategię pod, y, wybieram, ale to jest inny, inny temat. Natomiast jeżeli chcę trochę bardziej aktywnie podchodzić do takiego inwestowania, to ja muszę monitorować to, co się dzieje na, na, w tym świecie moich inwestycji, czyli muszę patrzeć na przykład na to, jakie indeksy zachow- jak indeksy zachowują się w kolejnych miesiącach. Bo być może, tak jak na przykład to jest ostatnio, okazało się, że jednak ten rynek amerykański już nie ma, nie dominuje tak, jak dominował wcześniej w stosunku do rynków wschodzących. I być może następuje właśnie zmiana trendu, jeżeli chodzi o przepływ kapitałów pomiędzy różnymi rynkami. To się nie dzieje z dnia na dzień. Znaczy z dnia na dzień to się może pojawić załamanie po koronawirusie. Nie ma z dnia na dzień, bo to jest szok. Natomiast jeżeli mówimy o takim stopniowym, stopniowej zmianie alokowania kapitałów, to widać, że dany rynek, ta, ta siła wzrostowa na przykład w przypadku rynków amerykańskich zaczyna tracić impet w porównaniu z rynkami wschodzącymi. Jeżeli mam takie potwierdzenia,
Chcesz powiedzieć, że, chcesz powiedzieć, że jest czas na to, żeby to zauważyć?
tak, tak, jest czas na to, żeby to zauważyć. Wystarczy nawet raz w miesiącu popatrzeć, bo ja mówię o długoterminowym inwestowaniu. Jeżeli faktycznie to, co się dzieje w tej chwili, czyli zmiana atrakcyjności rynku amerykańskiego, na przykład ze względu na to, że demokraci będą mieli bardziej prosocjalne rozwiązania, będzie się realizowała, to ten rynek nie załamie się z dnia na dzień. To on nie straci swojej atrakcyjności z dnia na dzień, natomiast zaczną płynąć kapitały na rynki wschodzące, czyli tam wyceny akcji będą rosły. I teraz jeżeli popatrzymy na inwestowanie w takiej perspektywie na przykład dziesięciu lat, to wyłapanie takiej zmiany, która ma poparcie czynnikami fundamentalnymi, to jest patrzenie w przyszłość w tej chwili, bo ja patrzę na to, co robi, co będzie robił Joe Biden. Nie, nie wierzę w tą historię, że dodatkowa stymulacja fiskalna skompensuje podnoszenie podatków, bo stymulacja fiskalna będzie przez rok, natomiast półtora, może dwa. Natomiast podniesione podatki będą prawdopodobnie przez następne cztery albo osiem. I, I z tej perspektywy patrząc na atrakcyjność wycen amerykańskich spółek, to już patrzę w przyszłość i dzięki temu wiem, że jest ryzyko, że ten rynek amerykański, który przez osiem lat dominował wszystkie, wszystkie indeksy światowe, w tej chwili ta tendencja zacznie się zmieniać, ale to się nie wydarzy z dnia na dzień. To nie będzie teraz już, nie będzie za tydzień, to się będzie działo w kolejnych miesiącach, kwartałach.
Okej, to zbliżamy się już do odpowiedzi na pytanie, kto tym wszystkim rządzi.
No przede wszystkim to banki centralne, znaczy tu numer jeden to są banki centralne, zwłaszcza Jerome Powell, Christine Lagarde również można tutaj ją dołączyć do tego, również Japo- Japoński Bank Centralny, to są takie trzy największe banki. W tej chwili jeszcze warto zwracać uwagę na bank chiński, natomiast generalnie główny kierunek dla, dla różnych klas aktywów pokazuje amerykańska Rezerwa Federalna. Nie walcz z Fedem, to jest takie powiedzenie, które obowiązuje. To wynika z tego, że jeżeli Fed prowadzi luźną politykę monetarną do dwa tysiące ósmego roku w większości to jednak było tylko manipulowanie stopami procentowymi, czyli w okresach, kiedy chciał aktywizować gospodarkę, na przykład zaczął w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku, w dwa tysiące pierwszym zaczął obniżać stopy procentowe, obniżał je do dwa tysiące drugiego, trzeciego po to, żeby zaktywizować gospodarkę. Potem od dwa tysiące czwartego zaczął podnosić stopy procentowe, do dwa tysiące szesnastego, do dwa tysiące szóstego podnosił szesnaście razy stopy procentowe, no i schłodził gospodarkę na tyle, że potem mieliśmy kryzys subprime, czyli na, na rynku nieruchomości, ale to było po podniesieniu stóp procentowych do poziomu pięć przecinek dwadzieścia pięć. W, dwa, w dwa tysiące osiemnastym roku zaczęły się problemy, bo Fed wcześniej zaczął, po pierwsze zaczął ograniczać skup aktywów od dwa tysiące ósmego roku, to jest już standardowa operacja, czyli banki centralne skupują aktywa i to pomaga oczywiście rynkom finansowym, to pompuje banki. Natomiast Fed próbował odwrócić tą, tą strategię, czyli nie tylko ograniczył skup aktywów, zaczął redukować sumę bilansową, czyli zmniejszać ilość papierów, które, które kupił, krótko mówiąc zmniejszał ilość pieniądza na rynku, to również zaczął podnosić stopy procentowe i udało mu się je podnieść do poziomu dwa i pół procent tylko, co pokazuje, że ta gospodarka tak naprawdę nie odzyskała w pełni sił w porównaniu z tym, co było piętnaście lat temu, to ta gospodarka nie odzyskała sił na tyle, żeby pojawiły się naprężenia, które by spowodowały załamanie gospodarki. Natomiast jeżeli patrzymy na to, co w tej chwili robi Fed, który nie dość, że sprowadził stopy procentowe do zera, to jeszcze kupuje obligacje i to Jerome Powell mówi, że nie zatrzyma tego procesu szybko, to w tej chwili zakładanie, że za chwilę załamią się rynki, no jest graniem przeciwko instytucji, która ma niemal nieograniczone środki.
A to trochę, a to trochę nie kłóci się z tym, co mówiłeś wcześniej, już tak bardzo konkretnie o Stanach i o tym, że jeżeli wiemy, że demokraci będą podnosić podatki, to te podatki zostaną na dłużej, to będzie obciążało amerykańskie spółki, a z drugiej strony Fed, który będzie pomagał przecież.
To tu, tu przechodzimy też do następnego pe-, y, punktu, czyli deficyt rządu, i to historia pokazuje, jeżeli porównamy na przykład stopy zwrotu dla amerykańskich akcji, to w okresach, kiedy y, mieli deficyt y, rządowy, to stopy zwrotu były zdecydowanie lepsze niż wtedy, kiedy mieli prawie zrównoważony budżet lub nadwyżkę. To już prehistoria, to tam niewielu pamięta o tym, że tam kiedyś się zdarzało im przypadkiem mieć zrównoważony budżet. W tych okresach, w których mamy deficyt budżetowy, dobra koniunktura dla giełdy najczęściej się utrzymuje. Dlatego tutaj dwie siły będą działały. Po pierwsze podnoszenie podatków, które w mojej ocenie w perspektywie na przykład trzech, czterech lat, być może już dwóch lat, spowoduje to, że jednak ta gospodarka będzie rozwijała się słabiej. Przy obecnych wycenach akcji to jest zagrożenie, natomiast ten najbliższy rok, prawdopodobnie jeszcze dwa tysiące dwudziesty drugi, będzie z dużym deficytem, czyli te wydatki fiskalne będą wystarczająco duże, żeby to skompensować. Więc mieli dwa czynniki, które będą wspierały rynek. Po pierwsze Fed z bardzo luźną polityką monetarną, po drugie rząd, który zacznie podnosić podatki, ale te negatywne po-, efekty podnoszenia podatków będą w gospodarce widoczne prawdopodobnie dopiero wtedy, kiedy rząd zacznie wygaszać część pakietów stymulacyjnych, więc to się nie kłóci ze sobą, bo też mówiłem o tym, że nie należy zakładać w tej chwili, że to będzie gwałtowne załamanie na rynkach akcji, tylko raczej proces, który będzie powodował, że ten rynek amerykański akcyjny będzie mniej atrakcyjny w perspektywie następnych kilku lat.
Powiedz mi w takim razie, co, jaka zasada z tego może wynikać, tak generalnie? Już odrywając się od konkretnego przykładu Stanów w tym czasie, w najbliższych dwóch, trzech latach, tak generalna zasada.
Że jeżeli banki centralne i rządy wpadają w tym samym czasie na pomysł, żeby prowadzić bardzo luźną politykę monetarną, to można z dużym prawdopodobieństwem zakładać, że to będzie dobry czas dla rynków akcji i relatywnie słabszy dla rynków obligacji. Jeżeli ktoś chce nabić sobie dużego guza, to niech gra przeciwko decyzjom banków centralnych i, i rządów. Natomiast z punktu widzenia inwestora długoterminowego, to znowu to patrzenie w przód, a nie w lusterka wsteczne, bo to już wiemy, że, że w tej chwili banki centralne prowadzą bardzo luźną politykę. Natomiast sygnałem ostrzegawczym będzie to, jak banki centralne zaczną zapowiadać, że stopniowo wycofują się z tej luźnej polityki monetarnej, czyli nawet to nie chodzi o podwyżkę stóp procentowych, tylko zmniejszenie skali skupu aktywów i rządy powiedzą, no dobrze, to już gospodarka wraca na właściwą ścieżkę, czyli na przykład dwa tysiące dwudziesty drugi, druga połowa roku, zaczynamy mniejszą stymulację fiskalną. I znowu to nie oznacza, że ak-, rynki akcyjne załamią się i momentalnie wejdą w bessę, natomiast to już jest sygnał, że wtedy zarabianie będzie bardziej skomplikowane, nie będzie, nie będzie tak wyraźnych trendów. Natomiast na razie nauka jest taka dla inwestorów, że jeżeli bank centralny chce, żeby była hossa, to jest w stanie to zrobić.
Bardzo dziękuję, Rafale. Rafał Bogusławski, Robert Stanilewicz. To była Puszka Wiedzy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.